Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Wacław Czerkawski, przewodniczący Rady O P Z Z Województwa Śląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie przewodniczący, jak to jest po związkowemu, jak związkowiec czuje, że na przykład rząd go oszukuje?
Nie wiem, nie czuję, nie czuję się oszukany. Dawno mnie już rząd nie oszukał, choć próbował wielokrotnie.
O, to ciekawe. Znaczy, zapomniałem, że to tak jest nie do powtórzenia na kulturalnej antenie, ale tak czy inaczej wiceminister Artur Soboń porzuca nieoczekiwanie, załóżmy węgiel i idzie do Ministerstwa Rozwoju. Czerwona lampka w centralach związkowych się nie zapaliła?
Człowiek awansował, więc to czemu mu blokować szczeble kariery, to po pierwsze, a po drugie, to tych ministrów to ja już przeżyłem o, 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 a może więcej, więc nie robi to na mnie żadnego wrażenia.
Umowa społeczna w trakcie negocjacji z Komisją Europejską, odpowiedzialny za to wiceminister Soboń, w drodze Narodowa Agencja Bezpieczeństwa Energetycznego, w skrócie N A B E, no a najważniejszy polityk w rządzie odpowiedzialny za górnictwo po cichu, po cichu opuszcza pokład. Przewodniczącemu Czerkawskiemu to nie przeszkadza, w sumie się cieszy, że awans.
Z naszego punktu widzenia czekamy na nowego ministra odpowiedzialnego, liczymy na nowe otwarcie, bardziej racjonalny dialog, na spotkanie w ramach zespołu trójstronnego do spraw bezpieczeństwa socjalnego górników, ponieważ nowy minister musi się przedstawić. Mamy szansę na nowe, kolejne obietnice, a jakoś tymi obietnicami rok już objechaliśmy.
No jasne, że tak.
Pytanie, kiedy będą konkrety, ale to już jest jakby inny temat.
Jasne, że objechaliście rok z obietnicami, wszystko jest w porządku. Tydzień temu mieliście nawet spotkanie z ministrem Soboniem, coś bąknął, że się żegna z węglem.
Spotkanie było poświęcone rozmowom w Brukseli na temat umowy społecznej. Żadnych sygnałów o odejściu pana ministra nie było. Była relacja pana ministra Sobonia i pana ministra Dziadzio ze stanu realizacji rozmów tak zwanych technicznych. Bo jak nam przekazał pan minister, nie ma jeszcze negocjacji z Brukselą.
No, oczywiście, że nie ma.
Są tylko rozmowy tak zwane techniczne. Jak będą negocjacje, to mają być doproszeni także przedstawiciele strony społecznej. No myślę, że tę deklarację podtrzyma nowy minister, który będzie odpowiedzialny za umowę społeczną.
A jasne, w nowym otwarciu będą nowe obietnice, jak sam pan powiedział. Panie przewodniczący, gdyby pan był tak, tak na logikę, gdyby pan był pewien sukcesu w tym procesie właśnie negocjacyjnym, w procesie notyfikacji tej umowy społecznej, a miałoby się to wydarzyć, jak obiecywano pierwotnie, do końca roku, to też by pan odchodził nagle zamiast poczekać na świętowanie?
Nie wiem, czy było odchodzenie nagle. Dwa, to perspektywa, że wszystko się tak łatwo powiedzie, no jest troszkę iluzoryczna. No przecież cały czas mamy problemy z Unią Europejską. No już nie chcę mówić o Turowie, który jest takim klasycznym przykładem, jak Unia nie lubi węgla, więc to jest ciężki temat i pewnie jeżeli była szansa na awans, no to minister z tej szansy skorzystał. Pytanie, czy jest to spowodowane tym, że stracił wiarę w sukces i że nie dojdzie do realizacji umowy społecznej, co notabene zaskutkowałoby fatalnymi skutkami w ogóle dla Śląska i dla związków zawodowych, które no niestety musiałyby wrócić do dawnych bojowych metod.
Rozumiem. A to na koniec naszej pierwszej części naszej rozmowy, czy pan słyszał, co Soboń powiedział na pożegnanie z górnictwem?
Nie?
No, to nic pan nie usłyszał, bo nic nie powiedział. Ani słowa o umowie społecznej, ani słowa o wyczekiwanym porozumieniu z Brukselą. A żadnych wątpliwości.
Nie no, o tym rozmawialiśmy. No mówię cały czas, myślałem, że jakieś coś ekstra powiedział.
Nie, nie, no na pożegnanie zostawiam to, to i to. Słuchajcie, zmierza to w Nie, do widzenia.
Nie było pożegnania.
<laughs> Te, jeszcze lepiej.
Zacznijmy od tego. Nie było pożegnania.
Wacław Czerkawski.
Nie było żadnego sygnału, który by wskazywał, że minister Soboń odchodzi. Poza tym, że był spakowany, bo był z plecakiem.
O, Wacław Czerkawski, przewodniczący Rady O P Z Z Województwa Śląskiego jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Wacław Czerkawski, szef Rady O P Z Z Województwa Śląskiego. Po raz drugi witamy pana, witamy państwa. Panie przewodniczący, minął, jak, tam, jak to pan sobie powie, jak to sam pan zauważył przed naszą krótką przerwą, <clears throat> taki rok za wami, właściwie rok spokoju w kryzysowej branży, to rozumiem, że rząd tymi obietnicami to sobie kupił ten, ten rok spokoju od was przy waszej aprobacie.
No, ten rok był też ciężki z innego powodu. No przecież nie zapominajmy, że była kolejna fala lockdownu. Praktycznie nie spotykaliśmy się. Umowa społeczna została podpisana. Pewne prace zostały zaczęte dotyczące tak różnego rodzaju ustaw, jak i rozmów na szczeblu brukselskim. Kopalnie funkcjonowały praktycznie bez przeszkód, więc nie było powodów, żeby robić jakieś straszne rewolucje. Czekaliśmy w spokoju na rozwój wydarzeń. Ten rozwój wydarzeń powoli zaczyna mieć miejsce, więc ta jesień może być jeszcze troszkę w innym stylu niż tym takim spokojnym, oczeku- oczekującym.
A tak, zdecydowanie. Aha, no po roku w rządzie, po roku od tego porozumienia w rządzie znów nie ma ministra odpowiedzialnego za górnictwo. Nie bardzo wiadomo, na jakim etapie są negocjacje z Komisją Europejską w sprawie umowy społecznej. Czy związki to widzą?
Rozmowy z Brukselą są na etapie Bruksela nie mówi nie. Jest to bardzo popularne hasło, które już jest dłuższy czas.
Ale to, panie przewodniczący, słyszycie, słyszycie to od pół roku, no.
Tak, no jest to hasło, no i nic, no jak Bruksela nie mówi nie, no to czekamy, kiedy powie tak.
I co? A tak, no to jeszcze jak, jak tak rok... <laughs> Z pół roku jeszcze będzie mu nie mówić nie.
Zgadzamy się na realizację umowy społecznej. W międzyczasie wiem, że są różnego rodzaju mniej lub bardziej tajne, czy, czy, czy może mniej nagłaśniane rozmowy. No cały czas coś w, w tematach górniczych się dzieje, ale no nie ma jeszcze spektakularnych sukcesów, to fakt.
E, pierwotnie e, pamiętam, że deklarowano, związki też na to liczyły, że do końca roku to się zakończy cały proces notyfikacji. A jeszcze się nie zakończył i nie wiadomo, czy zakończy się do, do końca roku proces prenotyfikacji. Panie przewodniczący, to przed wami jeszcze naprawdę kilka sezonów tego serialu.
A być może się zmieni też postrzeganie roli węgla. Proszę sobie zobaczyć, jakie ceny węgla chodzą na rynku. Proszę zauważyć, że co niektórzy zauważyli, że tak zwane odnawialne źródła energii nie dają rady. Bez węgla Europa sobie może nie poradzić, więc być może tu w ogóle będziemy mieli jakieś rewolucyjne zmiany, mimo tych wszystkich sceptyków, którzy no, po prostu nie znoszą totalnie węgla. I co najgorsze, mamy ich także bardzo dużo w Polsce. Ostatnio znowu była uchwała mówiąca o końcu węgla do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. I nikt się nie ogląda na konsekwencje tego stanu rzeczy. Ja liczę na kolejną mocną, mroźną zimę. Będziemy rozmawiać, będziemy rozmawiać w innych warunkach, a być może to my, jako strona społeczna, zaczniemy stawiać dużo bardziej zaporowe warunki dla rządu w celu realizacji konsekwentnie umowy społecznej.
Panie przewodniczący, skoro...
I jeszcze jedna rzecz, do dwa czterdzieści dziewięć cały czas się mówi, że myśmy się zgodzili na likwidację górnictwa.
Mhm.
Powiem tak, byśmy sobie dali czas, żeby to górnictwo zbyt szybko nie zostało zlikwidowane, a w każdej chwili założenia można zmienić, bo tego będzie na przykład wymagała sytuacja bezpieczeństwa energetycznego.
Mm, skoro ceny węgla, a faktycznie tak jest, dziś najwyższe od lat, pan mówi, że w Europie może się ktoś z węglem przeprosi, to po co wy, yy, po co w ogóle negocjować z Komisją Europejską jakieś dopłaty do wydobycia, skoro to się będzie opłacać, yy, jak pan przewiduje?
No ale przypominam, że jest bardzo dużo zewnętrznych spraw, które wpływają na funkcjonowanie górnictwa. No choćby długoterminowe kontrakty, które są w dużo niższych cenach niż ten węgiel na rynku i w tej...
No ale to mówimy o perspektywie dwudziestu do trzydziestu lat, panie przewodniczący. To po co, dlaczego, skoro pan mówi, że Europa się przeprosi z węglem, to dlaczego...
Koniunktura zawsze była, a potem nie była. My musimy mieć bezpiecznik, który spowoduje, że to górnictwo na tym rynku musi się znaleźć.
Aha. Panie przewodniczący, a czy pan widział ostatnie badania Polskiego Instytutu Ekonomicznego? Większość ekspertów przewiduje, że węgiel to w Polsce przestanie być potrzebny w energetyce do dwa tysiące czterdziestego albo nawet lepiej.
Ja tych ekspertów już tylu słyszałem, tylu czytałem, że się uodporniłem na te wszystkie ich prognozy. Oni dopiero poczują prawdziwą wiedzę ekspercką, jak im zmarzną pupy, jak nie będą, jak będą przy świeczkach pracować, wtedy dopiero będą mówić prawdziwym głosem eksperta.
A czy to pamięta pan taki dokument yy, Polityka energetyczna Polski? Czy Polska polityka energetyczna?
Polityka energetyczna Polski, pierwsze założenia były bardzo racjonalne, bo tam mówiliśmy o odchodzeniu od węgla, ale w sposób zrównoważony, w miarę dający czas na zastępowanie węgla odnawialnymi źródła energii.
Polityka energetyczna Polski, tak.
Ale nikt tego nie zrobi w sposób rewolucyjny.
Ten dokument do dwa tysiące czterdziestego roku zakłada, że w dwa tysiące trzydziestym trzecim będzie działać w Polsce pierwszy blok elektrowni jądrowej.
Albo najpierw... No i tu mamy kolejnego potwora z Loch Ness i, i, i nie wiem, czy jest jeden człowiek w Polsce, który uwierzy, że tak się stanie i że ta elektrownia będzie poza tymi, którzy czerpią z tego kolosalne zyski.
A to swoją drogą, wie, tak yy, przez yy, tych dobrych kilkanaście lat, to tam z miliard złotych na same pensje poszło.
No ale to jest kolejny dowód na to, że póki nie mamy pewnych innych, alternatywnych źródeł energii, trzeba sobie ten węgiel szanować, póki go mamy.
Panie Przewodniczący, a co się dzieje z zapisaną w umowie społecznej ustawą powołującą Fundusz Transformacji Śląska? Przypomnijmy Państwu, to, to kolejne wspaniałe, budzące podziw kwoty, pięćset milionów złotych kapitału początkowego, z miliard złotych kolejnych gwarancji. Co się dzieje z tą ustawą?
Ustawa jest już na ukończeniu, wymaga tylko pewnego szlifu, przynajmniej tak nas poinformowała Warszawa. Są środki, o czym mówił minister Dziadzio. Także powiało optymizmem, tylko że trwa to jednak trochę zbyt długo, no ale nasza cierpliwość jeszcze troszeczkę jej zostało, opowiem tak.
To przypomnijmy, jak to było. W czerwcu Solidarność złożyła ten projekt u premiera. Pamięta pan, co miało być dalej, w, jeżeli chodzi o dalsze losy tego projektu?
No we wrześniu miał być już projekt, właśnie na bazie tego projektu, projekt rządowy.
Do połowy, do połowy sierpnia rząd miał przedstawić analizy ekonomiczne, prawne. Do końca września ostateczna wersja projektu. Coś się z tego wydarzyło?
Znaczy, kalendarz u nas jest tak płynny, że ja bym nie przywiązywał wagi do kolejnych miesięcy, sierpień, wrzesień, październik, bo nie przypominam sobie, żeby coś w terminie u nas było zapowiedziane i zakończone, więc no tu też trzeba wziąć poprawkę na te przeciągające się różnego rodzaju sprawy dotyczące kolejnych ustaw czy kolejnych obietnic. Choć jest to groźne, to przyznaję.
Do trzydziestego września miał być gotowy rządowy projekt, propozycja na, na ten projekt, który wy złożyliście. Mamy dwunastego października, oczywiście nic takiego nie nastąpiło. Natomiast wiceminister Soboń, to stan na pierwszego października, oznajmił, Tak, prace nad projektem ustawy trwają obecnie w resorcie rozwoju, a przedstawiciele rządu są w tej sprawie w kontakcie ze stroną społeczną. To co pan konkretnie wie na temat tej ustawy, tak?
Stronę społeczną trzeba traktować bardzo szeroko, z naciskiem na pewną część strony społecznej, która jest w dużo bliższym kontakcie ze stroną rządową niż na przykład O P Z Z. No, wynika to z takich czy innych uwarunkowań, ale no, będą się dzielić, przynajmniej taką deklarację dostałem, ponieważ no, jeżeli były różnego rodzaju informacje przekazane w ostatnim spotkaniu z Soboniem, to też tak delikatnie no, zahaczyliśmy o ten temat, że no, strona społeczna jest trochę szersza niż jeden związek.
Czyli Solidarność, ta, tam jest, tam jest wiedza i nie, nie podzielili się wiedzą. Związki to są teraz po prostu jak te rozmowy to ze związkami tak muśnięcia skrzydłami motyla. No po prostu delikatnie przekazaliśmy, czekamy cierpliwie, co się wydarzy, spóźnienie się. Kto, kto tutaj jest punktualny w tym świecie? Nikt. W sumie wybaczamy.
Barbórka się zbliża.
Barbórka się zbliża, naturalnie.
To jest ważne.
Panie przewodniczący, Soboń powiedział tak jeszcze, to jest kluczowe być może zdanie w tej, w tej całej sytuacji a propos ustawy o Funduszu Transformacji Śląska. Projekt może zostać zaprezentowany niebawem. Może i niebawem, to jest piękne podsumowanie na koniec września, po deadline'ie tej, tej całej historii.
No, mamy problemy w ogóle z funduszami europejskimi. No, tutaj też podjęliśmy stanowisko jako Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego, gdzie nam zagrożono, że do Śląska nie wpłyną fundusze sprawiedliwej transformacji, więc tych problemów jest więcej.
Z powodu kopalni w Mysłowicach.
Tak jest. A, a nie zauważono, że w międzyczasie, w tym przedziale czasowym, cztery inne kopalnie będą zlikwidowane. No tego Unia Europejska nie zauważa. Widzi to, co chce, to po pierwsze, a po drugie to środki jeszcze mamy y, obiecane i była deklaracja, że te środki są także na inne ważne sprawy dla górnictwa, jak choćby zgazowanie węgla.
O, tak, tak, tak. To, to, panie przewodniczący, pan kilka rządów przeżył. Był taki, który panu nie obiecywał zgazowania węgla? Znaczy panu, górnictwu.
No, tego ten, ten temat nie był wcześniej szeroko bardzo aż tak yy, reklamowany.
Ale skąd? Ja zawsze się śmieję, że mój dziadek, mojemu, mój dziadek wspominał, że jego dziadek wspominał, że tam o zgazowaniu węgla się mówiło.
To raczej nasza strona sygnalizowała, czy mówiła, że taka możliwość istnieje i że gdzieniegdzie na świecie już to spokojnie jest, ale rząd do tego podchodził zawsze bardzo, bardzo ostrożnie.
Naturalnie. Teraz jak... No tak, a teraz jak żaden bank na nic, co jest związane z węglem, żadnych pieniędzy nie da, to rzeczywiście...
Ale przecież my mamy swój bank. Ostatnio słyszałem prezesa Glapińskiego, to my pożyczamy pieniądze jako polski bank. No nie potrzeba innych pieniędzy z zewnątrz. No ja cytuję pana prezesa Glapińskiego, więc być może rękę się wyciągnie do pana prezesa, to i to nam może pożyczy.
Tak, Chińczy... Chińczy... Chińczykom też... Po... Chińczykom nawet pożyczamy, zdaje się, albo odwrotnie, to już... Panie przewodniczący, to podsumujmy jeszcze raz. Stan na prawie połowę października. Nie ma umowy społecznej, nie ma ustawy o Funduszu Sprawiedliwej czy Transformacji Śląska, przepraszam, i nie ma również ministra, to gdzie są i co robią związkowcy w tej sytuacji?
I nie ma nic takiego, co by załamało założenia umowy społecznej. Oś czasu funkcjonuje, żadnej kopalni wcześniej się nie likwiduje. Kopalnie w miarę funkcjonują i mają dobre perspektywy ze względu na cenę węgla.
Tak, słyszałem, że P G G ma na wypłaty do końca roku, tradycyjnie oczywiście.
Ustawy są obiecane, ale ma.
Do końca roku.
A później będzie nowy rok, to będą nowe środki.
A później się zobaczy. Będzie nowy minister, to będą nowe obietnice.
Będą nowe umowy na nowych cenach węgla. A być może już wtedy coś drgnie, jeżeli chodzi o dopłaty do górnictwa, bo te rozmowy w Brukseli jednak y, trwają. No ostatnio były przecież rozmowy znowu jeszcze na szczeblu technicznym, ale już zbliża się ten moment, gdzie dojdzie do negocjacji, więc no, trzeba być optymistą, co nie znaczy, że nie patrzymy ostrożnie i z dystansem na to, co się dzieje, ale nie jest na razie, nie ma powodów, żeby na przykład wyjść mocno z protestami, bo mamy jeszcze czas.
No tak. A jest jakiś czas, który sobie tutaj założyliście, jeżeli za trzy miesiące na przykład nadal nie będzie żadnych wieści w sprawie tej prenotyfikacji umowy społecznej, to za trzy, cztery miesiące to wtedy coś postanowicie?
Są dwie, przesłan- są dwie przesłanki, które powodują, że przestajemy negocjować, przestajemy, wychodzimy z dialogu i przechodzimy do ostrych akcji protestacyjnych. Te dwie przesłanki to albo y, polityczna likwidacja kopalni jakiejkolwiek, albo brak, albo brak y, wypłat y, dla górników, no wtedy już nie ma zlituj się.
To już miało miejsce. Czyli mm, może początek przyszłego roku. E, a dopytywaliście y, Sobonia na przykład o to wszystko, gdy jeszcze zajmował się węglem tam pod koniec, to, to, to on wam coś powiedział, cokolwiek konkretnego, poza tym, że tam rozmowy techniczne e, trwają i się toczą i może się niebawem coś zakończy?
Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Przedstawił nam praktycznie scenariusz, tematykę tych rozmów, o czym będą kolejne rozmowy, jakie jest spojrzenie Brukseli na tą całą sytuację. Bruksela nie mówi nie, to jak mantra powtarza i to już powtarza od dłuższego czasu. No i tego póki co musimy się trzymać.
Znaczy to, po, panie przewodniczący, chwileczkę, to powtarzał wiceminister Soboń. Bruksela nie mówi nie. E, idzie to w dobrym kierunku, po czym główny negocjator <laughs> prowadzący te rozmowy z Brukselą po prostu opuszcza pokład.
Nie ma ludzi niezastąpionych, czekamy na nowego przedstawiciela rządu odpowiedzialnego za górnictwo. No i będzie to też może taki punkt wyjścia do bardziej agresywnej postawy z naszej strony, do przypomnienia, co rząd obiecał, a co nie zrealizował. Będzie to nowe otwarcie.
I żadnego niepokoju naprawdę po waszej stronie, że taki, takie rzeczy, spóźnienie za spóźnieniem, a człowiek odpowiedzialny za górnictwo po raz kolejny w tak yy, no, wrażliwej sytuacji właściwie tak po cichu żegna się z resortem.
Nie, niepokój, niepokój o górnictwo u nas jest od zawsze i dlatego jeszcze jakoś funkcjonujemy, ale niepokój nie jest spowodowany jedną albo drugą osobą. Jak już mówię, tych ministrów trochę za mojej kadencji no było.
A kto za Sobonia?
Próbowałem zasięgnąć języka, ale no chyba to było też zaskoczenie tam w Warszawie, bo na rynku, przynajmniej ja nie dowiedziałem się, żeby funkcjonował ktoś, jakieś nazwiska, żeby chodziły na giełdzie.
No, zaskoczenie to wie pan, pamię, pamięta pan, jak rozmawialiśmy wiosną, to wtedy mówiło się, że Soboń do końca maja to przetrwał nawet jeszcze parę miesięcy na, na stanowisku.
No i przetrwał.
Przetrwał, no tak. No i jesteśmy na, w połowie października. E, może związki kogoś wskażą na to stanowisko?
No ja już tak przy wyborach prezesów w spółkach węglowych to tak pół żartem, pół serio mówiłem, że jakby dali jakiegoś związkowca, mieliby przynajmniej spokój społeczny, ale jednak póki co bez związków zawodowych fachowcami też można z prawdziwego zdarzenia, choć
A Soboń był, Artur Soboń był fachowcem na tym stanowisku, czy nie za, nie za bardzo?
fachowcem od mydlenia oczu był pierwszej klasy.
A, ale wam to nie przeszkadzało za bardzo.
Dopóki funkcjonuje górnictwo, dopóki nie likwiduje się kopalń, dopóki są pieniądze na wypłatę i dopóki jednak część obietnic spełnił, no to
Które obietnice spełnił Sobo- Artur Soboń?
no doprowadził do końca rozmowy na temat umowy społecznej.
No tak, ale to właściwie jest taki mały kroczek, mały krok dla związkowców, duży krok, no inaczej, du, duży krok dla górnictwa, mały krok dla związkowców, czy odwrotnie?
Znaczy się, to bym na kroki się nie, <laughs> nie licytował, no.
No dobra, to, to...
Dałbym spokój już ministrowi Soboniowi. Poszedł wyżej, chłop awansował, czekamy na nowego i będziemy rozmawiać z nowym.
Mydlił wam oczy przez, przez rok albo lepiej i teraz będziecie rozmawiać ze mną. No tak, a co wy macie, proszę mi jeszcze wytłumaczyć, co, jakie wy macie możliwości w tej sytuacji? Załóżmy, że dochodzicie do takiego momentu, że w końcu mówicie, no dobra, już po prostu tego mydła na oczach jest tyle, że, że trzeba coś zrobić, to co, co wtedy? Co jeszcze możecie zrobić, żeby to, to odwrócić, e, sprzeciwić się, zbuntować?
Mamy całe spektrum różnego rodzaju możliwości. Przypominam, że umowa społeczna rozpoczęła się od gwałtownych protestów. No przecież to się zaczęło od strajku na dole. I wtedy nagle się oświeciła czerwona lampka na stronie rządowej, że tak łatwo z górnikami się nie da. Kiedy jest dialog, kiedy rozmawiamy spokojnie, to rozmawiamy. Ale kiedy trzeba, to zawsze ten, w cudzysłowie mówię, kilof potrafimy wyciągnąć.
Ale tamten strajk, ten ostatni, to przyzna pan, to tak w porównaniu do tego, co jak to kiedyś bywało, to tak był mało okazały i spektakularny.
No dużo się zmieniło od tamtych czasów, nawet żywność mamy już taką ekologiczną, że jej jeść nie idzie, więc no, te, te czasy się już nie wrócą, ale jeszcze trochę nam z tamtych czasów energii zostało.
Na, na Barbórce... Na Barbórkach to będzie co? Ekologiczna golonka?
No mam nadzieję, że jeszcze nie, dopóki są Barbórki, jest górnictwo, dlatego byłem załamany, jak w zeszłym roku Barbórek nie było z powodu lockdownu.
A, no tak. <laughs> Panie, panie przewodniczący, jakakolwiek gwarancja jeszcze tylko do kiedy poznacie nazwisko nowego negocjatora e, od, od górnictwa, nowego pełnomocnika, nowego wiceministra od węgla.
Tradycja ponad wszystko. No to żeby była jasność, nas nikt oficjalnie nie poinformował, że minister już nie jest ministrem, albo już jest większym ministrem i nikt nas nie poinformował, kiedy będzie nowy minister.
I to też...
Rozmawiałem z Warszawą, oni też nie wiedzą.
Czy to jest takie traktowanie, jakiego byście sobie życzyli w tej sytuacji?
Przecież to nie nas zmieniają, tylko ministrów, więc tutaj nic o traktowaniu, ja wiem, no można by się doszukiwać jakiejś...
No tak, no ale to, to jest... To jest człowiek, który... To jest człowiek, który z wami podpisywał wszystkie porozumienia, brał na siebie odpowiedzialność za wszystkie deklaracje, które... Pamięta pan, że y, czy premier Morawiecki był w Katowicach na oczekiwanym przez was podpisaniu tej, tej umowy społecznej? Jak oczekiwaliście, jak się spodziewa-, czego się spodziewaliście, na co liczyliście?
Ale dał pełnomocników, którzy no, mieli jego dobre słowo, że mają z nami skutecznie negocjować, to raz, a dwa, to kto powiedział, że nowy minister nie będzie wprowadzony przez starego ministra i że będą dwa słowa wyjaśnienia? No to jeszcze przed nami, więc być może no, nie, za wcześnie jest mówić o Soboniu czy o tej sytuacji w sposób negatywny, bo być może lada dzień się okaże, że jednak zrobią to w sposób cywilizowany.
Tak. A jeżeli spotkamy się za rok i wrócimy do tematu, na przykład, albo będziemy dyskutować o tym samym, to też może nie będzie najgorzej, dopóki tam... I, a za rok też pewnie będziemy mówić o tym, że w P G G są wypłaty do końca, na wypłaty jest do końca roku, więc w sumie w górnictwie nic się nie zmienia.
Najważniejsze, najważniejsze, żeby światło się świeciło, ciepło było i żeby to było jednak dzięki górnictwu, a nie dzięki wiatrakom, które się okazało nie spełniają swojej roli.
Elektrownia jądrowa, panie e, przewodniczący, e, to dwa tysiące trzydziesty trzeci.
Przyjdę w krawacie.
Wacław Czerkawski, przewodniczący Rady O P Z Z Województwa Śląskiego, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miłego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Wzajemnie.